Dobry wieczór, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu miłośników psów. E, widzę, widzę starych znajomych, widzę, że też chyba dołączają do nas e, ci, którzy są po raz pierwsi, pierwszy. <laughs> Także Was również bardzo serdecznie e, witam. Dzisiaj tematem będzie praca z lękliwym psem i oczywiście przygotowałem dla Was film, który będzie dzisiaj premierowym filmem. I tak sobie pomyślałem, że obejrzymy ten film e, dwa razy. Raz po prostu pokażę Wam go w całości tak, jak go przygotowałem, a za drugim razem postaram się zrobić pauzę w tym miejscu, kiedy dzieje się coś, co wymaga komentarza i oczywiście na tej podstawie opowiem Wam troszeczkę o pracy z lękliwym psem. Rzecz jasna, nie mam zamiaru opowiadać Wam tutaj o tym, że najlepszą metodą na psa, który się boi, jest podawanie mu smaczków albo stosowanie jakichś sygnałów uspokajających, a raczej chciałbym Wam opowiedzieć o tym, o czym często zapominamy, czyli właściwie o tym, dlaczego niekiedy tego typu procedury się po prostu nie udają i jak rzeczywiście z takim psem można pracować, kiedy można pracować z psem lękliwym, a kiedy to jest po prostu niemożliwe. Opowiemy sobie o jakby stopniach, czy jakby poziomach przeżywania strachu przez psa i o tym, co się dzieje w jego głowie, kiedy osiąga kolejny ten próg, czy kolejny ten stopień. Bo zupełnie inaczej możemy postępować z psem, który się tylko czegoś obawia, a inaczej wtedy, kiedy mamy już do czynienia z autentyczną paniką. Powiemy też sobie o kilku takich prostych kryteriach, według których możemy określić poziom stresu u psa, a co za tym idzie poziom jego strachu, więc to będzie dla Was taka użyteczna pomoc w ocenie stopnia przerażenia czy strachu u psa oraz pracy z nim, że. Witam bardzo, bardzo serdecznie, Magdaleno. Jestem na czacie pierwszy raz, choć oglądam pasjami te starsze czaty. Cieszę się bardzo. Na kanale YouTube jest też mnóstwo filmów. Od dwa tysiące siódmego roku je tam publikuję, więc myślę, że każdy coś fajnego znajdzie. O, Frodo. Cześć Anno, cześć Frodo. Pozdrawiamy Cię również bardzo serdecznie. I Jola pisze, ja też jestem pierwszy raz. Mam psa lękliwego z adopcji. A, super, że pracujesz z tym psem, rozumiem, i, i że jesteś z nami, bo postaram się jak zwykle dostarczyć Wam takiej wiedzy, czy takiej porcji informacji, które będą rzeczywiście użyteczne i pomocne w pracy z lękliwymi psami. Teraz to, całość tego, tego naszego nagrania będzie oczywiście dostępna w Klubie Przyjaciół Psów, czyli te osoby, które chciałyby obejrzeć później ten materiał, zapraszam bardzo do Klubu Przyjaciół Psów. Co to jest Klub Przyjaciół Psów w skrócie? Więc Klub Przyjaciół Psów jest to platforma, w której macie dostęp do wszystkich naszych nagrań, spotkań na żywo, ale też do kursów, które normalnie też są dostępne na naszej stronie, można je sobie osobno kupić. Natomiast będąc członkiem Klubu Przyjaciół Psów, masz od razu dostęp do kilkudziesięciu filmów, materiałów, kursów, które są dostępne od razu. Część z nich jest dostępna po pewnym czasie członkostwa w klubie, czyli na przykład po miesiącu, po dwóch, a te najbardziej zaawansowane po kilku miesiącach. Każdy z tych tematów, jakimi się zajmujemy, jest po prostu posegregowany i umieszczony we właściwej szufladce. Także jeżeli kogoś interesuje na przykład wychowanie szczeniaka, no to będzie przede wszystkim oglądać te materiały, które są w zakładce wychowanie szczeniaka. Jak kogoś interesuje psychologia psów, no to oczywiście będzie zaglądał częściej do tego, tego działu. Życie z psem to jest kolejny dział. Także tutaj jest szereg takich działów tematycznych w Klubie Przyjaciół Psów, gdzie macie dostęp do tych wszystkich materiałów. Pytanie oczywiście co dostajemy w tym klubie, tak? Więc dostęp do wszystkich nagrań webinarów, też do tego nagrania w całości, które dzisiaj sobie prowadzimy jako live, do filmów, artykułów uszeregowanych w kategorie tematyczne oraz to jest pewna nowość, od czasu do czasu spotykamy się w spotkaniach na żywo i najbliższe, najbliższą niedzielę już Was zapraszam do klubowiczów do spotkania na żywo na stronie klubu Przyjaciół Psów. To jest taka sesja pytań i odpowiedzi. To jest czas, który mam specjalnie dla Was. Pytania i odpowiedzi takie, jakie chcecie. Po prostu możecie je zapisać pod wydarzeniem, możecie je zgłosić na czacie w trakcie trwania naszego spotkania. Dzięki temu, że tam jest troszkę mniej osób, więc możemy na te pytania, czy ja mogę na te pytania odpowiedzieć bardziej szczegółowo. I teraz specjalnie dla tych, którzy dołączają do klubu Przyjaciół Psów, cena jest dwadzieścia cztery złote za miesiąc. To jest duża kawa w Starbucksie, nie? Więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeszcze pytanie, czy warto, nie? Bo, no bo można powiedzieć, no okej, no jest w internecie mnóstwo materiałów, więc pokażę Wam, to jest zamknięta strona klubu Przyjaciół Psów, czyli taka strona, do której osoby postronne nie mają dostępu, tylko klubowicze, gdzie wymieniamy się swoimi różnymi pomysłami, uwagami, dzielimy się sukcesami. No i między innymi ostatnio siódmego czerwca Agnieszka Bajkowska napisała takiego posta, którego pozwoliła mi zacytować, więc bardzo Ci, Agnieszko, dziękuję za to. Napisała tak: witajcie, wczoraj odbyła się wystawa psów w Krakowie, do której przygotowywaliśmy się z wykorzystaniem filmów z klubu. Jak na, co, na to, że przygotowania trwały może tydzień, to rezultat świetny. Dzięki za te filmy, dzięki nim przygotowania były dużo łatwiejsze. I popatrzcie, szpic biały mały otrzymał tytuł zwycięzcy rasy, najlepszego juniora, no po prostu prezentował się fenomenalnie na wystawie w Krakowie. Także bardzo, bardzo serdecznie gratuluję, Agnieszko, tym razem publicznie, a również bardzo zachęcam Was do tego, że jeżeli chcecie, tam jest też w klubie dział o wystawianiu psów i jest dostępny kurs, który poprowadziłem razem z Gerardem Ipingiem, jednym z takich no, znanych w Europie sędziów kynologicznych, na temat właśnie wystawiania psów. Możecie właśnie z tego skorzystać. Jak widzicie, warto. To znaczy tam Zresztą to, to jest taka moja idea, tak? To moją ideą jest to, że ja nie chcę ściemniać, ja nie chcę wam opowiadać o jakichś rzeczach, które są po prostu bajkopisarstwem, tylko dzielić się taką wiedzą, która rzeczywiście wam pomaga. Więc jeżeli jeszcze nie jesteście w klubie Przyjaciół Psów, to bardzo serdecznie was do tego klubu zapraszam. Jak tam dołączyć? Po prostu przez stronę wesoła łapka kropka p l dołącz do klubu Przyjaciół Psów i to wszystko. Proste, proste. Jest,